Dzień Podchorążego w kalendarium tej naprawdę zacnej uczelni jest chyba jednym z najważniejszych dni. To dzięki Wam, podchorążowie, ta szkoła tak pięknie prosperuje.
Również stoicie na straży bezpieczeństwa naszego narodu. I zapewne, kiedy przyjdzie taka potrzeba, staniecie w obronie naszej ojczyzny, ale na co dzień będziecie bronić i chronić społeczeństwa naszego w każdej sytuacji zagrożonego życia czy też mienia. Dziękuję bardzo serdecznie za dzisiejsze święto. Życzę Wam, Panie i Panowie podchorążowie, byście godnie przejęli władzę od komendanta rektora na dzień dzisiejszy. Bawcie się dobrze, radujcie się, że możecie świętować. Gratuluję wszystkim dzisiaj wyróżnionym, uhonorowanym wszelkimi odznaczeniami, dyplomami. Pamiętajcie, że od Was zależy przyszłość naszego narodu, od Was zależy to, jak będziemy żyć, w jakim państwie i jak to, to państwo będzie kształtowane. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję za wspólny wymiar dzisiejszego święta.